Siemaneczko mistrzowie Pokémon. Dziś wyruszymy na trzeciego trenera z elitarnej czwórki. Oj, mam jednego Pokémona zatrutego, ale którego? Bo tego też nie zauważyłem. Który tutaj jest? Aha, Alfire. Więc w tym momencie e, zamiast używać czegoś tam, to mam też e, usuwa wszystkie szkody na Pokémonie, więc dziękuję bardzo. Mamy wszystkie szkody porobione. Więc no cóż, jaki to będzie Pokémon? Co to będzie za walka? Zobaczymy. I am Bruno. Do you believe the power we have? Oh, you think no can beat us? You trying to our limits. Your face say you're not scared. Chris, let's battle right now. Więc walczymy teraz z nim. I sprawdzimy. Bruno. Bruno ma Pokemony walczące, więc trochę zepsułem to, ale Sudowoodo, jako że kamiennym jest Pokemonem i też walczącym, powinien, powinien, powinien teraz uciekać w tym momencie. Ale wiem, że Dig może ma różne zastosowania. I mamy krytyka. Mały efekt. Hmm. A i zaś Diga używa. No i krytyk. Wiedziałem o tym, że tak będzie. Sudowoodo nie żyje. No trudno, ale sowa. Fly. Ej, ej, ej. Quick ataki mi tutaj walną. No nie, quick atakiem. No, to jest nie fair. Zaginął. Pikiem. Ej, czy to będzie aż taki ciężki mecz? O, o. Ale dobra, pikiem udało nam się. Sowa, dziękuję ci bardzo. Uratowałeś teraz zespół Onix. Tak, zmieńmy sobie. Red. Wchodzisz.
No to pięknie. No to papa, Onix. Możesz mieć nawet pięćdziesiąty level i tak cię zniszczę surfem. czterdziesty siódmy level. A już myślałem. Machamp. E, dobra, zostawmy sobie. Aha. Jeszcze raz surf. Powinien nam... Właśnie, chociaż do połowy tutaj efektywne. Kurde, on ma Thunder Puncha. Ale ja mam Dragon Rage'a, który prawie zawsze trafia. I czterdziesty siódmy. Pięknie. A tak nam wzrósł. Kolejny Machamp. Czyli to jest ten karate Pokémon. To mamy trochę kiepsko. Ale może ogień. Aha, czyli tu chodziło o tego Pokemona. Czterorękiego po prostu chłopa, który mnie tutaj walnie. Jest po mnie. Dobra. E, Max Potion. Czy Full Heal? Full Restore to jest wszystko. Full Heal nie. Hyper Potion. Użyjmy na Redzie. Ja bym wiedział, że to będzie właśnie ten Pokémon. Rock Slide. Wiedziałem. Dobra, no to Redzik, wchodzisz. Chłopie, nie żyjesz. Rock Slide. Uuu, ciężko. Efektywny. Dragon Rage. Ej, tak się nie bawimy. Hmm, Hyper Potion. Rock Slide'em mnie tutaj. Kurde, co by tutaj użyć? No nie, ja muszę tego, kurde, Pokemona zniszczyć.
Jest. Pięknie. Red, uratowałeś. No sorry, że tak musiałem przyspieszyć. Mm. Tak, zmieńmy. Tam jest walczący Pokémon. Kurde. Czy jak ja użyję Hyper Potiona, to może nam nie starczyć później na... Ale zaginął. Okej, okej, okej. Thunder Punch. Pięknie. Dobra. To, że ja teraz dostałem, to trudno. Alfaior... Alpherior, sorry, bo jak mu tam wygrał nasz, naszą bitwę tutaj. Musiałem trochę przyspieszyć te bitwy, ale, ale było po prostu epicko. Dobra, leczymy Pokemony. Revive. Zawsze to coś. No i tutaj mamy teraz naprawdę ciężką, ciężki orzech do zgryzienia, bo ja tutaj nie mam zbytnio Hyper Potion i później mam Full Restore i Max Potion. Więc Full, Full Heal nie ma efektu. E, Hyper Potion. Hyper Potion może na, na tych dwóch. Hmm, co my tutaj jeszcze mieliśmy? Leży, leczy paraliż. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Nie zapomnijcie o łapeczce, pamiętajcie o tym. Hejos.